Dobrze, kolejne pytanie było, czy albo dlaczego nie robię wymiany zabawek. A więc, moi drodzy, jakby ja to robię wymianę, ale jakby jako dodatek, żeby moje psy po prostu były w stanie się wymieniać zabawkami tak jak ja chcę, a nie jak one chcą. Natomiast we frisbee docelowo chcę mieć psa, który pracuje na jedną zabawkę ze mną, a nie jakby, nie zrozumcie mnie źle, ja nie jestem przeciwnikiem wymiany, natomiast nie chcę, jakby pomijam etap, w którym później muszę psa uczyć, że tej drugiej zabawki nie ma. Zwyczajnie. Od początku ucząc go na jednej zabawce, uczę go tego, <laughs> że jedna zabawka to jest zabawa ze mną i że to jest super ekstra i naprawdę jakby przy dżemie <laughs> uczyłam na jednej zabawce i wyszło nam to całkiem dobrze przecież. No więc przy czuro nie czuję żadnej potrzeby, żeby robić to inaczej. No bo jak nauczysz tego na jednej zabawce psa, no to po prostu nie musisz już tego przekładać później i to jest ekstra super i fantastyczne i ten pies naprawdę robi to przecudownie. Jak już robisz to dobrze i będzie on to kochał. Ale chłopaki, no serio. To ja nie widzę zwyczajnie potrzeby uczenia na wymianę. I to tyle, no serio, jakby skoro się da, to po co sobie utrudniać?